Witam się z Wami serdecznie i witam się również z moim gościem dzisiejszym, Małgorzatą.
Witajcie.
Dzisiejszym tematem tak sobie pomyślałyśmy, że może porozmawiamy o lęku i o strachu, który właściwie nas blokuje we wszystkim, we wszystkich naszych marzeń, marzeniach, jakichś przedsięwzięciach już od małego dziecka.
Tak, oczywiście, no bo to gdzieś się zawsze zapoczątkowało.
Mm. Czy przypominasz sobie jakiś taki, mm, jakąś sytuację taką z dzieciństwa, yy, która może jakoś tam zaważyła na jakichś wydarzeniach?
Dotyczące lęku.
Tak, dotyczące lęku czy strachu, może z jakąś nauczycielką, czy, z, czy, czy w domu, czy z jakimiś tam...
Mm, Myślę, że to też w domu, bo biorąc pod uwagę to, że mamy e, wiekowo jesteśmy dość młode, <clears throat> tak, <laughs> podobne wiekiem.
Dość podobne. <laughs>
E, myślę, że kiedyś była inna dyscyplina też w domu. Więc y, lęk też powstał gdzieś w domu, gdzieś w dzieciństwie, tak? Czego było, co było można robić, a czego nie wolno było robić. I myślę, że gdzieś z tym dalej też się szło do przodu. Mm, Inaczej zupełnie też było w szkole, nawet w porównaniu do chwili obecnej, gdzie dzieci są...
Bałyśmy się nauczycieli.
Tak, tak, bałyśmy się nauczycieli, bałyśmy się powiedzieć, nawet jeżeli ja wiedziałam, znałam odpowiedź, to był gdzieś lęk przed y, powiedzeniem tego, tak? Dokładnie y, co czuję, co wiem, e, gdzie w tej chwili tego zupełnie nie ma.
Nie, teraz nauczyciele boją się dzieci.
Zostało to tak jakby w ogóle odwrócone.
Mm. Tak, i, i, i w tej chwili są inne problemy, bo w tej chwili problemem największym chyba wśród dzieci, wśród młodzieży jest hejt.
Czyli ten lęk teraz, można powiedzieć, że ten lęk spotęgował do maksimum.
Mhm.
Bo one zostały, y, niby są otwarte na wszystko, ale jeszcze bardziej są gdzieś wrzucane w kozi róg, z którego nie potrafią wyjść.
Tak, bo, bo te media społecznościowe no, są na każdym kroku. One są właściwie z tym telefonem dwadzieścia cztery godziny na dobę. Może chcesz kamiuszczyk jakiś po, podotykać, pomiętosić.
Dokładnie. Żeby po, podotykać.
Ja mam takie miłe w dotyku zawsze.
Mhm.
O, ten jest najmilszy, zobacz. Jaki milutki.
Mm.
E, tak, y, masz rację, oczywiście. Y, teraz y, to potęguję w ten sposób, że dzieci y, no nie mają lęku, ale mm, wchodzi mm, strach przed byciem gorszym i e, posiadaniem mniejszych zasobów materialnych.
Tak, prze, przed by, strach przed byciem biedniejszym.
Niestety. Mhm.
Ym, ostatnio właśnie miałam taką ym, no, przykrą bardzo sytuację, bo jechałam pociągiem, poszłam na stację, na peron, a tam wbiega straż pożarna, stoi pociąg. Yy, no, w takim skrócie powiem, dziewczynka siedemnastoletnia, mm, którą podobno kilka dni wcześniej rzucił chłopak i bardzo y, wylał się na nią hejt w internecie. Ym, Koleżanki jej bardzo dokuczały i wyśmiewały się z tego powodu. Ona tuż przed wjeżdżającym pociągiem rzuciła telefon i plecak na peron, zeskoczyła z peronu, położyła się przed pociąg. I ma, no, przeżyła tę sytuację, ale ma dwie nogi y, ucięte.
Obcięte.
Także bardzo mnie wstrząsnęła ta sytuacja i, i pomyślałam o tym, że no, y, to są bardzo trudne czasy dla, dla młodych ludzi.
To prawda. Bo myślę, że starsi może nie mają takiego problemu jak zupełnie małe dzieci albo młodzież, która...
Tak, my, my nie jesteśmy jeszcze u, tak uzależnieni od tego telefonu, chociaż też niby siedzimy, ale jesteśmy w stanie odejść, zająć się czymś innym.
Mhm.
Natomiast y, małe dzieci, mm, no widzę zresztą wśród znajomych, że właściwie nie potrafią bez tego żyć. Jeżeli nie ma internetu, to już jest, no to właściwie świat się zawalił.
Agresja. Mhm.
Tak, i agresja, tak jak ty mówisz, agresja.
Agresja, tak. Żądanie, agresja, yy, niezrozumienie, tak?
Mm.
Yy, ze strony dziecka, że, że tego nie ma, że nie może to być. Znaczy ja myślę, że to w ogóle mm, to też jest y, spowodowane tymi mm, brakiem, znaczy czy to jest spowodowane brakiem pieniędzy? Myślę, że gdzieś te pieniądze też się przeinaczają i gdzieś mają mm, początek. Bo mm, tak naprawdę <clears throat> raz, że młodzież, czy pracująca, czy niepracująca, chciałaby mieć wszystko w tej chwili. Zdobyć wszystko w, W trybie natychmiastowym, w jednej chwili.
Mhm. Tak.
E, zapomnieliśmy e, o tym, że to wszystko, na to wszystko potrzeba czasu. E, tak jak my pracujemy, żeby kupić sobie auto, pracujemy, żeby kupić sobie cokolwiek. E, dzieci, młodzież zapomina o tym całkowicie, a jeśli już mają możliwość posiadania tych pieniędzy, to im jest wiecznie mało.
Mało, mało, mało.
Mało. E, I jest to też taka presja, myślę, e, internetu, wszystkiego, tak, że chcę być doskonała, chcę być wspaniała, chcę mieć wszystko, tak, e, wylewające się bogactwo, mm, może i nie robiąc nic, tak, poniekąd, to też dają, dajemy, też my, internet, media społecznościowe, złe przykłady, że można to mieć, ale też wywierając presję na czymś albo robieniu czegoś wbrew, żeby dążyć do celu.
Mhm. Tak. Mhm.
Myślę, że też zapominamy o sobie, tak, samym, galopując gdzieś tam do, do przyszłości, że nie wszystko obraca się wokół tych, tych materialnych rzeczy i tak dalej. Miłość, jeżeli chodzi o nastolatki, jeśli nie ten, być może on był tylko na chwilę bycia kolegą, wsparciem, pomocą ogólną. Idziemy dalej, tak? Nie bójmy się też o tym mówić, piszmy, mówmy, co się dzieje, dajmy jakieś światło, dajmy komuś jakiekolwiek małe elementy, żeby ktoś mógł zareagować, bo może to jest takie ciche wołanie o pomoc, którego w tym pędzącym świecie niestety nie widzimy.
Mhm.
Myślę, że to też ten lęk i strach, o którym mówimy, potem się wywodzi na jakichś tragicznych sytuacjach, tak? Na które niestety nie zdążymy zareagować, bo będzie za późno.
Mhm.
Biorąc pod uwagę nawet tą dziewczynę, która sobie, tak jak opowiadałaś, nie poradziła z tym faktem, yy, próbowała na sobie.
Mhm. Mhm. Tak, bo ona pewnie po- jakoś tam poradziłaby sobie, każda z nas sobie jakoś rodzi- radziła z rozstaniem y, w młodości.
Mhm.
Wiele naszych koleżanek czy kolegów sobie radziło. Y, Natomiast żeby już się posunąć do takiego, do takiego czegoś, to rzeczywiście no, wyobraźmy sobie, że z każdej strony y, atakują cię znajomi, atakują cię koleżanki i wyśmiewają cię, się z ciebie, tak? Yy, No to jest, to rzeczywiście wystarczy tylko otworzyć telefon i już masz jakieś tam wiadomości już na jakichś tam swoich grupach, bo pewnie mają jakieś swoje grupy yy, te dzieci, które chodzą do szkoły, tak? Yy, Więc to musiało być no po prostu przerażające. Przerażające. My nie mieliśmy telefonu, my byliśmy tak yy, odcięci.
Baliśmy się wracać do domu, bo co powiedzą rodzice, czy nas dadzą nam klapsa, czy nas skrzyczą, czy coś tam.
Tak.
Natomiast no, no nie było takiego kontaktu. Mm. Znaczy mieliśmy kontakt między sobą face to face, bo się spotykaliśmy, natomiast no, nie mieliśmy takiego kontaktu z taką grupą i z taką liczbą osób, bo przecież niektóre, niektórzy mają, nie wiem, po dwustu, po trzystu, po pięciuset znajomych i wrzucasz posta i nagle ten post jest jakoś tam hejtowany, tak? Albo ktoś inny wrzuca za ciebie i, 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 i jesteś tam jakoś tam szykanowany.
Ostatnio y, usłyszałam takie może i dosyć mądre stwierdzenie. Jeśli ktoś nie potrafi nam prosto w twarz powiedzieć to, co myśli i właśnie opisuje pod postem, tak jak wspomniałaś, to znaczy się, że nie ma na tyle odwagi albo nie jest to prawdziwa jego reakcja i nie podołałby temu powiedzieć to nam prosto w twarz, czyli możemy powiedzieć, że to się równa jednocześnie tym, że to nie do końca jest prawda.
Tak, tylko młodzi właśnie, młodzi, młode osoby tego nie wiedzą, nie, nie zdają sobie sprawy, bo jeżeli ileś tam tych wiadomości dostają, yy, no to są może skłonni uwierzyć w to, że jest pra- że jest to prawda. My jesteśmy już na tyle młode, <laughs> nadal młode, że pewnie jakoś tam być może inaczej byśmy to zniosły, aczkolwiek no, też tego do końca nie wiemy, bo nie miałyśmy styczności z taką sytuacją.
Nadal. Tak.
Jeszcze chciałam wrócić może do, no, do, do, do naszego dzieciństwa, do naszego, do naszej młodości i do tego, że my właściwie baliśmy się rodziców, baliśmy się nauczycieli, baliśmy się również księdza. Ja pamiętam, że to było właśnie takie, że trzeba się bać nauczyciela i trzeba się bać księdza. To było na zasadzie wręcz takiego prawie, że klękania przed nauczycielami i przed księżmi.
Mhm.
Nie wiem, czy ty też tak pewnie.
Przed nauczycielami tak, może tam przed księdzem. Znaczy był taki, takie poszanowanie, jednocześnie dyscyplina, bo my to możemy podciągnąć pod taką dyscyplinę, gdzie w tej chwili tego niestety w większości nie ma.
Tak. Mm. Nie ma.
I nie jest to do końca chyba mi się wydaje spowodowane winą rodziców, tylko te czasy, które weszły w tej chwili.
Mm.
Że jest takie poluzowanie całkowicie, ale niestety potęguje to negatywnymi skutkami, jak się okazuje.
Jest poluzowanie i jest też taka właśnie kontrola za pomocą internetu.
Internetu.
Że każdy ma tę komórkę, każdy może coś tam nagrać, gdzieś tam wrzucić i już idzie jakiś społeczny osąd, nie wiedząc do końca tak naprawdę, co się stało i większości tych ludzi nawet nie interesuje, bo jakaś tam idzie interpretacja, wszyscy się rzucają i...
Myślę, że powinniśmy wyciągać i brać dla siebie to, co nam służy, a resztę zostawić, bo nie każde słowo dotrze do każdego, ale wyciągajmy z tego dobre rzeczy. I niekoniecznie bierzmy to wszystko w stu procentach, bo pamiętajcie, że internet jest, no, jest taki, jaki jest. Nie jest dobry.
Mhm.
Nigdy nie służył i nie służy dobrym celom, a nawet jeżeli ktoś działa w dobrej mierze, to właśnie będzie oceniony krytycznie. Więc wyciągajmy z tego dobre rzeczy i to bierzmy dla siebie. Ja mam taką metodę w większości czasu, że otwieram książkę i gdzieś tam się topię w jakichś informacjach książki, gdzie tam nie ma już tak oceniania, nie ma niczego i wtedy gdzieś napełniam się tą fajną, dobrą energią.
Mhm.
Jak potrzebuję, znowu wracam do tego internetu, tak, jeżeli jest to ściśle gdzieś wymagane lub potrzebne.
Ja uwielbiam w ogóle zapach książek, nowych książek.
Mhm.
Yy, Zresztą zawsze lubiłam na przykład sklepy takie papiernicze.
Mhm.
Jest taki niesamowity zapach, tak samo w księgarni, chociaż teraz już może trochę mniej, no bo to, to wszystko jest takie coraz większe, jak były kiedyś troszkę mniejsze księgarnie, no to był właśnie niesamowity zapach tych nowych, świeżych książek. I to też jest, uważam, że coś takiego fajnego. Właśnie nie tylko też to czytanie, ale również ten zapach, ta, ta, ta świeżość, ta nowość taka.
Tak. Myślisz, Ula, że y, ten strach i lęk wynika z pędu świata?
Mm,
Że za bardzo pędzimy do przodu, zapominając o chwili obecnej?
to zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak, bo nie mamy czasu się zatrzymać i ja mam takie ulubione swoje słowo. Yy, może dlatego niektórym się wydaje trochę flegmatyczna, bo ja lubię się osadzić. Obojętnie co bym robiła, czy jestem gdzieś na wakacjach, to ludzie kręcą, filmują, robią zdjęcia, bez przerwy robią zdjęcia. Zamiast się zatrzymać, zamiast się osadzić, zamiast usiąść na tym kamieniu i pooglądać, powdychać zapach, zastanowić się, pomyśleć, ja to uwielbiam i zawsze sobie y, Tak jak gdzieś pędzę, na przykład biegnę do autobusu czy do tramwaju, to przypomina mi się to, zapala mi się taka lampka i tak sobie myślę, że no po co ja biegnę, za chwilę będzie następny. Nic się nie stanie, kiedy ja się zatrzymam, kiedy ja się osadzę w tej danej sytuacji, obojętnie co bym robiła i kiedy bym to robiła. I uważam, że to jest niesamowite, żeby umieć się osadzić. A jeżeli się osadzisz, to po prostu odpoczniesz.
Mhm.
Odpocznie twoje ciało, odpocznie twoja głowa. Przyjdą ci jakieś, nie wiem, fajne myśli, miłe myśli.
Kiedyś ktoś powiedział...
Kiedy zaczniesz po prostu celebrować chwilę. Myślę, że w tej chwili, w dzisiejszych czasach to jest najtrudniejsze.
Mhm.
Nie wiem, na pewno pamiętasz wsie i przed domkami te ławeczki.
Mhm.
Jeszcze na Podlasiu jest to teraz spotykane. Do tej pory można, można to zobaczyć, gdzie starsze osoby po całym dniu siadały, no wtedy w jakiejś tam pewnie pracy fizycznej na roli, siadały i no, my to mówiliśmy, że siedzą i plotkują, nie?
Tak.
Ale oni opowiadali sobie cały dzień, co tam u tego, co u tego, co, co u nich, co się wydarzyło.
Co było
No i to było takie fajne, tak? To było takie właśnie zatrzymanie. A teraz, teraz nawet są takie sytuacje, że ciężko nam jest się zatrzymać nawet w domu, we własnym domu.
w życiu codziennym.
W życiu codziennym. Bo ja już pomijam pracę, bo to już jest w ogóle hardcore.
Mhm.
Szkoła, przypuszczam, że też młodzież ma, ma, ma no, masakrę w głowie. Ale wracamy do domu i też,
Biegamy.
też biegamy.
Mhm. Ale to jest fajne, co powiedziałaś i do tego też można by wrócić, że te zatrzymanie się, osadzenie, jak ty powiedziałaś, wiele sytuacji i rzeczy ratuje czasami, bo nawet jak nie wiemy, co robić, to mówią: usiądź na chwilę, odczekaj, pomyśl i zobaczysz, co przyjdzie do głowy.
Tak, ty do, tak, tak. Tak, a nawet, nawet nie trzeba myśleć, po prostu puść.
Mhm.
Staraj się puścić wszystkie myśli i wtedy pierwsza, która do ciebie przyjdzie, tak na ciebie czystą, jest najlepszą.
Mhm.
Jest właśnie tą najlepszą.
Czyli musimy zwolnić trochę tempa.
Musimy zwolnić trochę tempa. Znaczy starajmy się. Starajmy się, jest to trudne. Naprawdę jest to trudne w tej chwili, bo jesteśmy uzależnieni też od wielu rachunków.
Mhm.
Ym, zostaliśmy jakby wkręceni w taką pętlę płatności. Kiedyś też tego nie było.
Mhm.
Że człowiek, można powiedzieć, że był wolny, bardziej wolny jak w tej chwili. Teraz mamy rachunek za telefon, rachunek, jakiś tam kredyt, mieszkanie, to gaz, tamto i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I my musimy na to wszystko zarobić. Jeżeli no, nie dajemy rady, no to wtedy też są jakby kolejne problemy.
Wtedy wchodzą lęki i stres.
Wtedy wchodzą tak lęki <clears throat> o przyszłość. Myślę, że wiele osób ma w ogóle lęki o przyszłość.
Mhm.
I cały czas też myślimy, napędzamy się przyszłością, dlatego nie jesteśmy też w stanie się chyba... Ciężej nam jest się osadzić, tak?
Czyli myśląc o przyszłości, zapominamy o teraźniejszości.
Tak, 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 tak.
Czyli nie wyprzedzajmy tego, co będzie jutro, tylko celebrujmy chwilą, a może zróbmy sobie coś takiego jak e, kilkuminutowa celebracja osadzania się dziennie.
Nie.
Tak jak robimy mycie zębów czy prysznic, tak?
Mhm.
To róbmy, że codziennie poświęcam sobie parę minut na takie wyciszenie i danie sobie, jakie myśli nadejdą. Ja tem, o tym wiem nawet, że często jak są jakiekolwiek problemy, to właśnie tak jak też było wspomniane wcześniej, jak wspominałaś, żeby osadzić się, usiąść i pierwsza myśl, która przyjdzie i uwaga, to działa, tylko musicie całkowicie gdzieś się wyciszyć, tak? I poczekać, co, co przyjdzie.
Tak, tak.
Pierwsza myśl jest zawsze podpowiedzią y, tego rozwiązania.
Tak. I ta pierwsza myśl jest bardzo ulotna. Też trzeba zwrócić na to uwagę, bo ja też tak, często to mam, że coś mi tak przelatuje i ja na to nie zwracam uwagi, a na przykład na, na drugi dzień czy za dwa dni okazuje się, że ta myśl była tą prawdą.
Mhm. Złapać to. Mhm. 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 Czyli gdzieś przeleciała, została przegapiona.
Tak, tak. I teraz coraz częściej zwracam, zwracam uwagę na właśnie te przybiegające do mnie myśli.
Mhm. Mhm. Czyli co? Czyli ten pęd życia powoduje to, że my gdzieś nie zauważamy tego, co przychodzi w myślach, prawda?
Tak, my jesteśmy mniej w ogóle, mam wrażenie, mniej wrażliwi na, hmm, do, nie wiem jak to nazwać, nadprzyrodzone jakieś nasze moce.
Mhm.
Tak, podpowiedzi.
Podpowiedzi, które dostajemy. Mhm.
Na naszą intuicję. Ona jest przez cywilizację chyba po prostu zabijana.
Myślę, że tak.
No. To tak jak w ostatnim odcinku mówiłam o snach, że też warto jest się zastanowić i zatrzymać pod warunkiem, że zapamiętamy ten sen.
To warto się zatrzymać, przeanalizować sobie, bo ten sen też chce nam coś przekazać.
Mhm. Często w snach mamy y, podpowiedzi na nasze lęki, na stres związany z jakimiś sytuacjami z dnia poprzedniego lub z tym, co nas w dłuższej mierze ciągnie z przeszłości.
Mm.
Więc też, tak jak Ula mówiła, patrzmy na te sny, bo tam też mogą być rozwiązania na nasze lęki.
Tak.
I bardzo często to przychodzi i tylko trzeba chwilę dać sobie, tak? Gdzieś to mm, próbować w ciągu dnia. Ja czasami mm, sama do siebie mówię, czy mogę sobie przypomnieć, co mi się śniło. I gdzieś to wraca, tak? Nie, nie że od razu, tylko po jakimś czasie. Widocznie mam potrzebę tego, co było, żeby to przeanalizować i potem wyobraźcie sobie, już tak wracając trochę na drogę snu, e, przyśnił mi się tata, który odszedł e, i powiedział, że nie dałyśmy mu wody. E, jak on odszedł, zapakowaliśmy do trumny potrzebne rzeczy, czyli fajkę, takie gadżety, które lubił. No i w momencie, kiedy on do mnie powiedział, że woda, to ja zupełnie nie zrozumiałam, o co mu chodzi. Dwa tygodnie, tak do trzech tygodni rozpracowywałam, o co chodzi. Wyobraźcie sobie, że chodziło o to, aż mam dreszcze, że chodziło o piec, żeby dolać wodę, czyli podnieść ciśnienie wody w piecu w domu. Czyli przestrzegł nas przed tym, co się ma wydarzyć, żeby nie doszło do jakiegoś niebezpieczeństwa.
Wydarzyć.
Także tak jak y, mówiła Ula, y, odczytujcie to, bo to jest ważne.
Mhm.
Może wasze lęki też gdzieś będą podpowiedzią nawet w tych snach, tak? Nie bójcie się też o tym mówić, bo zawsze jeżeli coś powiemy, to ulży gdzieś, tak? Nie zostaniemy z tym sami. Zawsze znajdziecie jakąś jedną osobę lub dwie, komu możecie zaufać i powiedzieć. Nie przejmujcie się, że ta osoba nie odpowie nic albo skrytykuje lub pocieszy mniej niż byście tego chcieli, ale to gdzieś będzie częścią ulgi dla Was na pewno, a być może właśnie też później nadejdzie podpowiedź.
Mm, tak. Częściej musimy rozmawiać ze swoją duszą i słuchać naszej duszy, słuchać naszej intuicji, słuchać tej naszej podświadomości. Um, Niektórzy mogą się wyśmiewać z takich rzeczy, ale, ale myślę, że każdy z Was, jeżeli się zastanowi nad różnymi takimi zdarzeniami ze swojego życia, troszkę może dziwnymi, to dojdzie do wniosku, że, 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 że ta nasza druga część jest, jest bardzo ważna, a właściwie to najważniejsza, tak? Bo my jesteśmy na tej ziemi tylko taką powłoką. Um, nie?
Tak, no tak, oczywiście. I pamiętajcie, że zawsze jak właśnie są jakieś problemy i zapytamy o podpowiedź, to i to dostaniemy, bo to jest ta nasza, ta nasza intuicja.
Tak. Może nie od razu, ale w, w najbardziej dogodnym momencie mam wrażenie, że dostaniemy odpowiedź wtedy, kiedy my będziemy na to gotowi, żeby poznać tę odpowiedź i że ta, ta odpowiedź zostanie przez nas zapamiętana.
Tak. Mhm. Przyjdzie odpowiedź. Mhm. Mhm. Ja to zawsze powtarzam, daj czasowi czas.
No, tak.
Czyli odczekaj jeszcze chwilę. Wiem, że my jesteśmy tak nie, niespokojni, żeby to było już szybko, nagle, natychmiast. E, pewne rzeczy może tak, ale część musi odczekać swoje.
Tak. Tak. I nawet niektóre wydarzenia, jeżeli się zastanowimy z naszego życia, w danym momencie wydaje się to potworne, przerażające i, i coś, czym nie, nie, nie wydaje nam się, że sobie nie poradzimy. Natomiast za dwa, za trzy lata wtedy dopiero jesteśmy w stanie odczytać te lekcje. Tak samo jest ze snami.
Mhm. Tak, zweryfikujemy. A no tak, rzeczywiście tak, e, dostałam taką informację lub rzeczywiście przeszło mi to przez myśl lub miałam taką wizję, miałam taki sen.
Tak, zweryfikuję. Tak, no. Tak, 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 tak. Jakieś tam elementy zaczynają się łączyć. Jakieś klocki.
Mm.
No ale tak jak mówimy tutaj, trzeba się zatrzymać, trzeba się zastanowić, bo bez tego naprawdę no po prostu nie dojdziemy do niczego
<clears throat> W dzisiejszych czasach tak.
w dzisiejszych czasach. No dobrze. Dziękuję Ci bardzo, Małgosiu, za to, że przyjechałaś, że się spotkałyśmy wreszcie.
Za przybycie.
<laughs>
Ja również dziękuję, było mi bardzo miło.
Bardzo się cieszę, że byłaś ze mną, że, że sobie pogadałyśmy trochę, myślę, że o bardzo ważnych sprawach. E, mam nadzieję, nie ostatni raz.
Ja też mam taką nadzieję.
<laughs> Dziękujemy Wam wszystkim. E, lajkujcie, subskrybujcie, dajcie komentarz, jeżeli Wam się podobało. Do następnego razu. Żegnam się z Wami.
I ja z miłością.
Z miłością.
Pa!
Pa, dziękujemy.
Pa!